We didn't know much about Bhutan when we came, except that it was a Buddhist country and it was in Himalaya.
Kiedy tu przyjechaliśmy, wiedzieliśmy tylko, że Bhutan to buddyjskie państwo leżące w Himalajach.
So we didn't even know much about the climate.
Niewiele wiedzieliśmy o tutejszym klimacie.
We were told that it was very cold here, so we came with our 20 kgs in our suitcase and all our leather jackets and big shoes, and we came to Delhi where it was 40 degrees with all these clothes on, and actually we haven't used it one single time.
Powiedziano nam, że jest tu bardzo zimno, więc mieliśmy walizki pełne ciepłych ubrań. Zabraliśmy kożuchy i ciepłe buty. Przyjechaliśmy w tych ubraniach do Delhi, gdzie było 40 stopni. Więcej ich nie włożyliśmy. To pokazuje, jak niewiele wiemy o Bhutanie.
And that says a lot about how little we actually knew about Bhutan, because it was and is a closed country.
Bhutan był i nadal jest zamkniętym krajem.
Historically, like Bhutan being isolated, I think it helped Bhutan a lot.
Z historycznego punktu widzenia izolacja była korzystna dla Bhutanu. Na przykład królestwo Sikkim zostało wchłonięte przez Indię.
Like, for instance, the kingdom of Sikkim, Gangtok, was lost to the Indians because there was so much of influx of outsiders into their country.
Nastąpił tak wielki napływ obcokrajowców, że kraj przestał istnieć.
Their kingdom was lost forever. It's lost now.
To samo stało się z Tybetem.
And similarly, even in the same thing happened to Tibet.
Bhutańczycy są dumni z tego, że ich kraj nie został podbity. Według tradycyjnych kronik, które łączą przekazy ustne z klasyczną literaturą, w starożytności i jeszcze kilkadziesiąt lat temu mieszkańcy byli samowystarczalni. Unikali kontaktów ze światem zewnętrznym. Tak było jeszcze kilkadziesiąt lat temu. Dlatego ludność jest przywiązana do własnej kultury i tradycji. Muzyka, taniec i rękodzieło prezentowane przez mnichów i świeckich odgrywają ważną rolę podczas świąt narodowych. Architektura również stanowi nieodłączny element butańskiej tożsamości.
We were also from geographically isolated in terms of the high mountains in the north and dense forests in the south.
Dzięki wysokim górom na północy oraz gęstym lasom na południu, nasz kraj był oddzielony od świata.
That was the time when we were not, modernized, where there was no roads as such. So the isolation policy was during that time.
Nie istniały drogi. Utrzymywano wtedy politykę izolacjonizmu. Pierwsze drogi pojawiły się w Bhutanie w latach 60. XX wieku. Wcześniej trudno było tutaj dotrzeć. Pemberton, XIX-wieczny kapitan brytyjskiej armii, twierdził, że nie ma wojska, które potrafiłoby zdobyć tę ziemię.
Dzięki wyjątkowemu położeniu geograficznemu i trwającej setki lat wewnętrznej polityce izolacjonizmu, Bhutan uniknął wpływu krajów zachodnich. Globalizacja także dotarła tu dopiero 20 lat temu.
The isolation was not so much the political isolation as the geographical isolation of the mountains.
Była to izolacja nie tyle polityczna, ile geograficzna.
Therefore, it was not easy for the people to come and go as they liked.
Niełatwo było tu dotrzeć.
And of course, that must have kept our culture and tradition intact, but also that our tradition and culture is not completely free of influences from the Tibet.
To spowodowało, że udało nam się utrzymać nienaruszoną kulturę i tradycję. Jednak kultura i tradycja butańska nie są wolne od wpływów tybetańskich. Na przykład naszą religię, buddyzm, przejęliśmy od Tybetańczyków.
For instance, our cultural tradition, our religion, although Buddhism came from Tibet, it went to Tibet and came to us.
You can say relatively in the past we were isolated because the interaction level was low, infrequent, and restricted to a small margin of the society.
Można uznać, że byliśmy względnie izolowani. Kontakty ograniczały się do wąskiej sfery politycznej i handlowej.
The high officials, the traders, they were the one who were going back and forth.
Podróżowali tylko dygnitarze oraz kupcy.
But the bulk of the people just got born, worked, and died within the horizon of valley.
Większość ludzi rodziła się, pracowała i umierała w tej samej dolinie.
Never went beyond a few mountains.
Przeprawiali się najwyżej przez kilka górskich szczytów.
An Eastern Bhutanese used to normally think of Western Bhutan as the end of the sky.
Butańczyk ze wschodu uważał zachodnią część kraju za koniec świata. Dobrowolna izolacja, której poddał się Bhutan, sprawiła, że postrzegano go jako raj na ziemi, ostatni Shangri-La. W czasach, gdy na świecie ginie przyroda, Bhutan jawi się jako przykład godny naśladowania. Ponad 70% jego powierzchni pokrywają lasy z mnóstwem rzadkich gatunków fauny i flory. W Bhutanie rośnie ponad 600 gatunków roślin leczniczych. Połowa z nich jest wykorzystywana przez lekarzy przy produkcji leków. Rolnicy zbierają je pod nadzorem specjalistów z Państwowego Instytutu Medycyny Tradycyjnej.
We identify the proper plant and we just give the harvesting technique, which plant they should collect, suppose leaf, flower.
Rozpoznajemy rośliny i uczymy właściwej techniki zbioru liści albo kwiatów.